Od mojego ostatniego filmiku minęło pół roku. Pewnie się zastanawiacie, jak mi idzie pisanie, czy ja to w ogóle rzuciłam, co się stało. Prawda jest taka, że udało mi się zrealizować wszystkie cele, które sobie założyłam w ostatnim filmiku. Niestety w trochę późniejszym czasie, bo mój postawiony deadline był do końca czerwca, ale jak się okazuje, książkę będę wysyłać do wydawnictwa w tym miesiącu, czyli w sierpniu 2025 roku. Prawdę powiedziawszy, mimo że nie zrealizowałam swojego pierwotnego celu, jest to świetna wiadomość, ponieważ udało mi się po prostu zrobić to, co chciałam. Projekt oczywiście męczy mnie, tak jak <laughs> ostatnio opowiadałam, nic się nie zmieniło pod tym względem, ale ten filmik chciałabym poświęcić na trochę dogłębniejsze wejrzenie w to, co się działo przez ostatnie pół roku, jak to w ogóle szło, no i po prostu na czym obecnie stoję. Więc jeżeli ciekawi Cię ten temat, też piszesz, albo po prostu interesuje Cię proces wydawniczy, proces twórczy szeroko pojęty, możesz zasubskrybować ten kanał. Tutaj na pewno będzie więcej o pisaniu, o tworzeniu, czasem może coś tam o rysowaniu, ale przede wszystkim chodzi o książki, pisanie książek i o historię, którą piszę. Tutaj nie będę za dużo opowiadać o tym, o czym jest moja książka. Jeżeli Cię to interesuje, możesz znaleźć inne filmiki na ten temat. Są na kanale w playliście Echo w Eterze. Tak się nazywa moja seria książek. A teraz przechodzimy do filmiku na temat tego, co się działo przez ostatnie pół roku. Więc przez te pół roku udało mi się zrealizować, tak jak mówiłam na ostatnim filmie, draft trzeci i czwarty. Treść tych draftów trochę się różni w stosunku do pierwotnych założeń, ale ogólny sens tego, co ja chciałam zrobić, jest dokładnie zachowany w pierwotnej formie. Więc draft trzeci był moimi własnymi poprawkami, no i częściowo poprawkami rodziców. Przeze mnie była ta książka czytana dwa razy. Moi rodzice czytali Echo w Eterze, ten tom pierwszy, w drugiej wersji, czyli w drugim drafcie do połowy, a drugą połowę dostali w drafcie trzecim, czyli już po moich poprawkach, po moim sprawdzeniu tego dwukrotnym i no po prostu teraz w tym momencie moja mama kończy czytać właśnie ten draft trzeci. I draft trzeci też no, częściowo to są poprawki moich rodziców, bo część już nanosiłam na draft trzeci, a część dopiero na draft czwarty. Draft czwarty no, jest jeszcze w trakcie produkcji, tak szczerze mówiąc, ponieważ plan jest taki, że przepiszę do końca poprawki moich rodziców, bo oni mają tam jakieś swoje uwagi, tam zwracają uwagę na pewne rzeczy, które przydałoby się poprawić i no po prostu muszę się zastanowić, czy to jest właściwa poprawka, czy to nie jest właściwa poprawka, bo czasami z tego, co czytałam, no to o tym też później szerzej opowiem, że rzeczy, na które oni zwracali uwagę, nie mogą zostać poprawione, ponieważ one są istotne w jakiś sposób dla kontekstu chociażby. No i draft czwarty będzie moim kolejnym, trzecim przeczytaniem tej <laughs> książki i jeszcze raz ponownym zweryfikowaniem treści, czy to działa po prostu, czy ja mogę to tak wysłać. Myślę, że pójdzie to szybciej, bo już jestem tak podekscytowana, że nie mogę czekać na ciąg dalszy po prostu tej mojej historii z pisaniem, z wydawaniem książki i mam nadzieję, że jakieś wydawnictwo po prostu się tym zainteresuje.
Podsumowując, mój plan na ciąg dalszy to jest właśnie ponowne przeczytanie książki, no i poczekanie za recenzją mojej mamy. Jeszcze mam dwójkę znajomych, którzy są w trakcie czytania tej książki, także jeszcze od nich sobie zbiorę opinię i na tym też będę bazować, tworząc kolejną wersję. Najważniejsze, czym się w tym momencie zajmuję, to jest jedna z moim zdaniem gorszych elementów pisania w ogóle i mam nadzieję, że będę miała z tym jak najmniej do czynienia w przyszłości. Mianowicie jestem w trakcie tworzenia propozycji wydawniczej. Trochę szerzej opowiadałam o tym w ostatnim filmie, ale teraz trochę do tego wrócę. Więc w międzyczasie jeszcze miałam okazję sobie poprzeglądać te wszystkie wydawnictwa. Tak jak mówiłam w ostatnim filmie, miałam listę ponad 70 wydawnictw, które sobie ja sama pozbierałam, pospisywałam przez ostatnie kilka lat. Wszystkie polskie wydawnictwa, jakie mi w łapki wtrafiały. I z tych 70 wydawnictw wyróżniłam sobie tak 10, 15, no może do 20, które są w jakiś sposób interesujące dla mnie, które pasują do tego, co piszę i to, co sobą reprezentują, też pasuje do tego, co ja chciałabym reprezentować swoją książką. I moja refleksja jest taka, że wydawnictwa proszą o coś trochę innego, niż ja sobie wyobrażałam, że będą. Ja byłam przygotowana na to, że będą chcieli biogram, opis książki, to jest w ogóle <laughs> też straszny koszmar, pisać o tym, o czym się pisze, no jeszcze w taki zachęcający sposób, no po prostu to jest jakaś masakra. No i to w sumie tyle, jak chcesz promować swoją książkę, no, kropka. A jak tak sobie czytałam te 70 <laughs> stron wydawnictw, to doszłam do wniosku, że najczęściej wydawnictwa proszą nie o opis, a o streszczenie książki. To jest coś trochę innego. I ja w tym momencie muszę Wam powiedzieć, piszę sobie te propozycje wydawnicze. Mam taki plik w Wordzie, mam też plik w Docsach, gdzie przygotowuję już bezpośrednio do wysłania wersję. I o ile to w Docsach już mam tak w miarę wypełnione, tam jakieś notatki, co tam poszczególne wydawnictwo chce, bo nie wszystkie wydawnictwa chcą tego samego. To też jest ważne, żeby wysłać to, czego precyzyjnie wydawnictwo chce. I w związku z tym, no jak tak sobie przeglądałam, to doszłam do wniosku, że żadne wydawnictwo, które przeglądałam, nie chciało opisu, chciało streszczenie książki, ale takie dość krótkie, więc nie masz pisać czegoś, co miałoby zachęcić czytelnika, tylko masz napisać o tym, o czym piszesz, czyli wszystkie spoilery musisz wywalić, kawa na ławę i musisz opowiedzieć o tym, co piszesz. Moim zdaniem streszczenie nie jest tak złe jak opis, więc tylko problem polega na tym, że streszczenie ma być krótkie. I ja się z tym strasznie męczę, że raz, że te zdania nie brzmią tak, jak ja bym chciała, tu, że za dużo informacji, też koledzy wysyłam, kolega mówi, że tamto pierwsze streszczenie było najlepsze, mam 4 różne, mam streszczenie długie na 4 strony i łącznie cały ten plik w Wordzie, gdzie mam te moje wszystkie notatki, ma 16 stron mojego pisania.
I zastanawiania się, co ja tam powinnam napisać. I to po prostu to jest jakaś masakra. Żadnego maila jeszcze nie wysłałam. Ja nadal tego pliku nie mam do końca skończonego. I z książką, i z propozycją wydawniczą. Także nie polecam. Szczególnie jak jest się perfekcjonistą i chce się raz, że spełnić te kryteria, które oni chcą, a dwa, że żeby to wyszło na tyle dobrze, żeby ktoś się tą książką zainteresował, bo dobra propozycja wydawnicza to jest 3/4 sukcesu, można powiedzieć. Czy, no może to jest trochę za dużo, połowa sukcesu powiedzmy, bo jeszcze jest szczęście i jeszcze jest dobra książka. Także no, męczę się z tym streszczeniem, zastanawiam się, o czym ja powinnam pisać, żeby nie bombardować informacjami. Inne wydawnictwa chcą na przykład konspekt i konspekt też zrobiłam na podstawie tego długiego streszczenia, o którym wspominałam, poprzecinałam i zrobiłam w punktach, bo konspekt to jest po prostu plan wydarzeń książki. I jedna z ciekawszych rzeczy, które się trafiały raz na jakiś czas, chyba w dwóch wydawnictwach widziałam coś takiego, może trzech, w trzech widziałam coś takiego, że napisz, dlaczego twoja książka jest wyjątkowa, albo napisz, dlaczego ta książka powstała. Trudne pytanie. Czuję się jak na rozmowie o pracę. A jeszcze dziwniejsze pytanie widziałam w jednym konkretnym wydawnictwie, nie powiem w jakim, ale widziałam coś takiego i to było pytanie o to, do jakich książek jest podobna twoja książka. I ja się zaczęłam zastanawiać, czy jeżeli napiszę, że moja książka jest podobna do Wiedźmina, to czy wydawnictwo załatwi mi blurba od Sapkowskiego? Bo tak to trochę brzmi. Po co mieliby pytać o coś takiego? No i kolejny problem polega na tym, że jak wyślę już tą propozycję, to nie dostanę odpowiedzi w ciągu kilku dni. Prawdopodobnie, jakby było inaczej, to się zdziwię. Na odpowiedź od wydawnictwa czeka się najczęściej 3 miesiące. Więc jakąkolwiek informację na temat sytuacji, w jakiej jest moja książka, będziecie mieli dopiero za 3 miesiące. W międzyczasie będę też prawdopodobnie poprawiać sobie jeszcze tą książkę. No, przede wszystkim będę pisać drugi tom, tak jak mówiłam, jestem w połowie drugiego tomu. No i ewentualnie będę wysyłać do innych wydawnictw, których nie brałam do tej pory pod uwagę, ale może coś tam mi się jeszcze trafi, może coś znajdę. Słowem podsumowania, udało mi się skończyć tą książkę prawie w 100%, już prawie wszystko jest za mną. Mam nadzieję, że jest dobra i że jakieś wydawnictwo uzna, że moja książka pasuje do ich imidżu jako wydawnictwa i że to się sprzeda. Bo tak naprawdę to decyduje o tym, czy książka będzie wydana, a nie jakość. Jakość to jest sprawa <laughs> drugoplanowa. Chociaż oczywiście w jakość też dawałam najwięcej, jak tylko potrafię. Cały czas mam wrażenie, że to nie jest wystarczająco, no ale już chyba dalej nie zajdę. Mam nadzieję po prostu, że ktoś to weźmie i No, dziękuję, że tutaj jesteście, dziękuję, że wysłuchaliście tego całego filmiku. W kolejnym odcinku będę się skupiać na wrażeniach z poprawek trzeciego draftu przede wszystkim. Trochę czwartego też, no ale czwarty, tak jak mówiłam, mam ledwo zaczęty. No i po prostu powiem, jaka jest puenta w stosunku do mojego ostatniego filmu, tego sprzed 5 miesięcy, tak właściwie nie 6, tylko 5, gdzie mówiłam, co chcę poprawić, no i w kolejnym filmiku opowiem Wam, jak to wyglądało, jak mi się to czytało, jakie to było, co zmieniłam, co jest takimi większymi problemami w tej książce, a co właśnie wychodzi bardzo dobrze. Także do zobaczenia prawdopodobnie za tydzień, wiem, szybko, <laughs> bo wtedy powinien pojawić się ten kolejny filmik. No a teraz dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i do komentowania. Do następnego.